Stark made this.
Idzie młody chłopak w ramię w ramię z diabłem. I nagle diabeł mówi, zjadłbym kolację. A młody chłopak mówi, nie, zatrzymaj diable się. Co, co to nie, kolejnej zwrotki skurwysynie nie zjesz, nie. Nie pozwolę ci na to, nie, rozumiesz skurwysynie mnie? Mówię ci diable, uspokój się. Wyrzucam z mojego życia cię. Rozumiesz kurwa, wyrzucam z mojego życia cię. Żegnam cię precz. Wjebałeś moje życie się. Jak komornik, jak komornik, wiesz? A tak nieładnie kurwa jest. Więc chuju, usuwam cię. Nara diabeł. Żegnam cię. Druga zwrotka, wchodzę na beat, ja rapuję pod ten beat. Diable, diable, on usuwa cię? Rozumiesz mnie? Ja na ten temat nic więcej nie odzywam się. Bo pod ten beat rapuję se. Bawię się tekstami i beatami, abym miał wygrać szóstkę w totka. Jakbym miał wygrać szóstkę w totka, od moich znajomych z dala się trzymaj. Jak już masz kogoś wziąć, to weź mnie. I kurwa mną pomęcz się. Bo ja łatwo tobie nie poddam się, nie, nie rozumiesz skurwysynie mnie? Nara diabeł, żegnam cię. Mówię ci diable, uspokój się. Mówię ci diable, uspokój się. Wyrzucam z mojego życia cię. Rozumiesz skurwysynie mnie? Rozumiesz skurwysynie mnie?